Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam, drogie panie, witam was bardzo serdecznie po świętach. No tak, nie wiem, czy mnie słychać, czy mnie widać, dajcie znać, żebym wiedział, czy do kogoś mówię, czy ktoś się pojawia. Powoli się osoby pojawiają. Ja już się pojawiam. No, witam was bardzo serdecznie. Święta, święta i po świętach. Dzisiaj, dzisiaj taki yy, może zaskakujący temat dla, dla pani, ale to jest yy, temat, który interesuje pewnie niejednego mężczyznę. Dlaczego ta kobieta ciągle go poucza? Dlaczego, dlaczego kobiety, dlaczego wy dziewczyny pouczacie nas? Co się za tym kryje? O co w tym chodzi? Jakie macie intencje? Czy chcecie nam dokopać? O tym dzisiaj będzie w dzisiejszym live'ie. Witam cię bardzo serdecznie. Nazywam się Grzegorz Kordek, jestem ekspertem w zakresie psychologii płci. Ponad dziesięć lat temu poznałem sekret zrozumienia kobiet. Nauczyłem się kobiecego języka i od tego momentu wszystko się zmieniło. Dziś na co dzień zajmuję się w, w tłumaczeniu języka kobiecego na męski i odwrotnie. Na dzisiejszym, na dzisiejszym live'ie chcę mówić o tym pouczaniu. Dziewczyny, czy, czy napiszcie, czy jesteście, żebym wiedział, skąd jesteście. O, o, witam, witam Agnieszka. Już po, już po świętach, to prawda. No i się za, zamieszałem. O co chodzi z tym, z tym, z tym pouczaniem? Dziewczyny, czy, czy wy macie intencję, żeby nas, e, sprawić nam przykrość? Dlaczego nas pouczacie? Jaka jest wasza intencja? Co, co wy chcecie dzięki temu osiągnąć? Ja zrobiłem parę notatek. Dlaczego, dlaczego tak jest? E, okazuje się, że mężczyzna i kobieta zupełnie inaczej postrzegają tą, e, te, te pouczanie. E, w momencie, gdy kobieta poucza tego mężczyznę, gdy kobieta poucza mężczyznę, mężczyzna traktuje to jako, jako krytykę. Mężczyzna czuje się krytykowany. Dlaczego? Dlatego, że dla nas facetów my, mm, inaczej, brakuje mi słów, <laughs> ha, nieźle. Dlatego, że my określamy się, określamy swoją męskość poprzez kompetencje do zrobienia czegoś. Więc jeżeli ktoś nas poucza, mówi zrób to, zrób to, tak lepiej, a może tą stronę, to my czujemy się, że podważasz nasze kompetencje, podważasz naszą męskość. Więc my się źle czujemy. My nie chcemy tego. My traktujemy to, że wy nas poniżacie, wy nas obrażacie. Czy takie są twoje intencje? Czy ta, o to ci chodzi?
E, dziewczyny, o co, dlaczego, dlaczego, tak, tak, dlaczego wy tak postępujecie? Zaraz będę czytał komentarze, jest ich sporo, <clears throat> dlatego e, i dajcie <clears throat> to, czego ja się nauczyłem w ciągu ostatnich dziesięciu lat, to, to nie jest łatwe do, do zrozumienia, szczególnie dla faceta w takiej sytuacji. Natomiast e, dajcie dziewczyny, napiszcie w komentarzu, jeżeli się z tym zgadzacie. Kobieta, gdy ona po, poucza, e, pouczanie to jest e, przejaw troski. To jest przejaw troski o tego faceta. Kobieta troszczy się o faceta, gdy, on, gdy go kocha, gdy jest dla niej ważny, gdy, gdy, gdy jest jej szczególnie bliski. Ona nie, nie, nie okazuje tego byle komu. Więc gdy ona poucza tego mężczyznę, to, to jest coś pozytywnego. To jest coś pozytywnego. Więc, ale niestety mężczyzna to opacznie zrozumie. Jaki świat wygląda tak, jakie temu nadajemy znaczenie. Patrzymy, patrzymy, widzimy to, przez jakie okulary patrzymy. Natomiast dobrze jest wiedzieć, dobrze jest wiedzieć, jak to, jak to kobieta postrzega. Jeżeli spojrzymy na to przez pryzmat kobiety, panowie, jeżeli, nie wiem, są jacyś panowie w ogóle, czy ja, do, czy ja tylko do kobiet mówię o, o kobiecych sprawach, bo wy się dziewczyny na tym lepiej znacie. Jeżeli kobieta, e, jeżeli zrozumiemy siebie nawzajem, jeśli poznamy swoje, ten różny język, różne postrzeganie rzeczywistości, ten świat staje się lepszy. Oczywiście te pouczanie są wyjątki, bo jeżeli ona mówi w sposób taki luźny, wówczas jest to przejaw troski. Natomiast kiedy ona to wykrzyczy, kiedy, kiedy ona powtarza to setny raz i, i no to wtedy, wtedy, wtedy zupełnie to już nie, nie, nie jest przejaw troski, ale to jest to przejaw zwrócenia, zwrócenia uwagi. Ja chciałbym dzisiaj Chciałbym, chciałbym dzisiaj jeszcze poprosić Was o jedną rzecz. Dziś ruszyliśmy nowy projekt, nowy projekt na, na YouTubie. Zobaczcie w, link, w linku poniżej, ja może tutaj gdzieś zamieszczę też ten link do nowego nagrania. Uruchomiliśmy projekt, moment, uruchomiliśmy projekt, który się nazywa Zapytaj Grzegorza. Dzisiaj powstał pierwszy odcinek. Jest trochę o seksie, to pewnie was nie interesuje. Momencik, gdzie ja jestem? Tyle tych okienek, kurczę, mam. Włączam, wkładam link.
E, tam są rozmowy, czyli dzwoni do mnie, dzwoni do mnie, dzwoni do mnie ktoś i dzwoni do mnie ktoś i rozmawiamy w temacie. Polecam wam, zobaczcie, dajcie znać, jak wam się to podoba, czy to ma sens, czy a może ktoś z was chciałby porozmawiać ze mną, ktoś z was ma jakiś temat, który odnośnie facetów, relacji, związków, randkowania, który fajnie by było poruszyć, wówczas my się umawiamy na konkretną godzinę, nagrywamy to i jest materiał do, do tego, żeby, żeby inni też się o, o tym dowiedzieli. Przelećmy komentarze. Jak w ogóle po świętach? Pojedliście? Czy nie pojedliście? Agnieszka jest, cieszę się. <laughs> Aga, ja już dzwonię do ciebie za chwilę. Jest po świętach. Tak jest. Eee... Monika, witam. A to już ja. A to już ja. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy, za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób roz, rozjaśniło to. To było szczególnie do panów, dlatego że my, my czujemy się źle. My często, dziewczyny, wasze, wasze, wasze zachowania często zupełnie opacznie rozumiemy i przez to tylko się wkurzamy, przez to, przez to powstają kłopoty i przez to, i przez to nasza wyobraźnia też zaczyna, zaczyna szaleć. Natomiast e, uczmy się siebie, uczmy siebie nawzajem, bo wtedy świat staje się prostszy, wtedy świat staje się dużo, dużo, dużo łatwiejszy. I wtedy te wszystkie drobiazgi, które sprawiają, że, że źle się, źle się czujemy, że czujemy się obrażeni, że, że ktoś nam robi na złość, wtedy to zmienia perspektywę. E, dziękuję wam, że jesteście, dziękuję wam, że troszeczkę brakowało mi tych, tych, tych live'ów. I zapraszam do jutrzejszego odcinka. Jeżeli macie pomysł na jutrzejszy odcinek, to bardzo chętnie, jak nie, to wybierzemy sobie z książeczki. Ostatnio pomyślałem sobie, że, że, że będę losowo, losowo wybierał z książki jakiś temat i omawiał go tutaj e, publicznie. Dziękuję, że jesteście. Życzę pięknego, cudownego dnia. Fajnie, dziewczyny, że jesteście. Kurczę, żaden mężczyzna się tu nie pojawił? Żaden mężczyzna się nie pojawił. Są oczywiście mężczyźni, tylko cicho ciemni. Oni się nie odzywają, bo No bo, no bo no każdy facet wszystko wie na temat kobiet. Dziękuję wam, że jesteście. Życzę pięknego, cudownego dnia i do jutra, do zobaczenia, do usłyszenia, do, do bycia. Dziękuję.